I można powiedzieć, że po części to granie na komputerze zniszczyło moją, em, zniszczyło moje marzenia. Siemanko wszystkim, z tej strony majerfootball, witam Was z powrotem na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj do oglądania długo wyczekiwanego odcinka odnośnie mojej historii, którą już opisałem na mojej stronie internetowej. Jeżeli chcesz w formie pisemnej przeczytać sobie to, co opisałem, wejdź na stronę majerfootball kropka com ukośnik o myślnik mnie. A dzisiaj te wszystkie aspekty, które tam wymieniłem, poruszymy w bardziej szczegółowych momentach, które przydarzyły się w moim życiu. Chciałbym, żebyście dzięki tej historii bliżej mnie poznali, ale także zrozumieli, że każda wasza decyzja podjęta każdego dnia wpływa na to, co osiągniecie w przyszłości. Także zapraszam Was do oglądania. Przenieśmy się do momentu, kiedy się urodziłem i kiedy zaczynałem grać w piłkę, jak to wszystko wyglądało. Będę posługiwał się tą historią, którą opisałem na mojej stronie internetowej, żeby o niczym nie zapomnieć. I przenieśmy się do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, kiedy to rodzę się w miejscowości Nysa. Pochodzę ogólnie z małej wioski, która nosi nazwę Wierzbno i to tam stawiałem swoje pierwsze kroki z piłką, to tam zaczynałem zakochiwać się w tym sporcie, kiedy dostałem od mojego taty na urodziny właśnie piłkę. Czy to grając na podwórku, czy to grając w przedszkolu, uczyłem się tego sportu, uczyłem się pierwszych strzałów, bo tak naprawdę e, kiedy jesteś młody, no to jedyne, co Cię interesuje, to to, żeby zdobywać bramki. I tak było właśnie w przedszkolu. Z tego co pamiętam, miałem tylko jednego znajomego, który chciał ze mną grać w piłkę, reszta interesowała się zabawkami. No i stawiałem go sobie na bramkę i oddawałem strzały. Taki flashback mi został z czasów przedszkolnych. No i tak właśnie wyglądały moje same początki, kiedy zaczynałem zakochiwać się w tym pięknym sporcie. Nie pamiętam, ile czasu dokładnie minęło od tego etapu przedszkolnego i tego beztroskiego grania w piłkę na podwórku, ale jakoś w pierwszej, trzeciej podstawówce albo, albo może trochę później tato zapisał mnie do klubu w miejscowości, z której pochodzę, czyli wtedy ten klub nazywał się L Z S Wierzbno. Grałem z zawodnikami trzy cztery lata starszymi ode mnie. No i były to ciężkie czasy, nie zbierałem tam za bardzo doświadczeń, ponieważ no, taki małolat w pośród, pośród takich kolosów no, bał się cokolwiek zrobić. Dopiero po roku powstał rocznik z moimi rówieśnikami. Powstał to rocznik, który był miksem rocznika dziewięćdziesiątego siódmego oraz dziewięćdziesiątego ósmego i to tam zbierałem pierwsze doświadczenia właśnie w takich typowych warunkach meczowych, aczkolwiek cały czas w tym czasie szkoliłem się grając na betonowym boisku pod moją szkołą. Możliwe, że w momencie, kiedy to mówię, pojawiają Wam się wideo, jak to boisko aktualnie wygląda. Możliwe, że też znalazłem zdjęcie właśnie z czasów, kiedy ja tam grałem na tym boisku. Wtedy tam było mnóstwo dziur i każdy uważał na to, uczył się takiej takiego poczucia równowagi, żeby się nie przewrócić, żeby nie zrobić sobie krzywdy, aczkolwiek każdy wtedy tam miał w głowie, żeby tylko dryblować, strzelać bramki czy asystować. Pamiętam, że rywalizowałem wtedy mocno z moim ziomkiem, którego możecie zaobserwować tutaj na Instagramie, Młody Bukowski. Wtedy byliśmy dwójką zawodników, która się wyróżniała właśnie w, te, w tej podstawówce. No i walczyliśmy zawsze o miano tego, który jest najlepszy, aczkolwiek te, wtedy już też zaczynały się turnieje szkolne i to tam też zbierałem pierwsze doświadczenia w realnych warunkach takich typowo meczowych i tam już graliśmy bardziej pod drużynę, chcieliśmy oczywiście zdobywać sukcesy i mieliśmy te sukcesy, bo mieliśmy naprawdę bardzo dobry rocznik w, w tej podstawówce, byliśmy, można powiedzieć, takimi liderami tej całej ekipy, no i tak wyglądała cała ta przygoda, kiedy zdobywałem pierwsze doświadczenia w warunkach meczowych, cały czas w tym czasie szkoląc się, grając z nawet starszymi u siebie na boisku, które też pewnie teraz widzicie, widzicie na wideo, one też wtedy inaczej wyglądało. To był wtedy taki etap też, że każdy tak naprawdę chciał grać w piłkę, każdy cieszył się tym czasem i można było mnóstwo doświadczeń zebrać ze starszymi od siebie i też wspólnie rozmawiać o piłce. Przechodzimy dalej, bo dalej był czas zbierania doświadczeń w rywalizacji. Rywalizowaliśmy w turniejach szkolnych z takimi małymi miasteczkami jak Odmuchów czy większymi miastami jak Nysa. No i tam tak naprawdę rywalizowaliśmy z takimi najlepszymi zawodnikami, bo wiadomo, że w większych miastach jest większa ilość tych zawodników, jest większy przemiał, więc naturalne jest to, że ci zawodnicy byli podobni umiejętnościami do nas, ale całościowo jako drużyna wyglądali lepiej i wygrywali na samym początku w tych turniejach z nami. Później my stale się przez to poczucie takiej ambicji do tego, żeby się rozwijać i w kolejnych turniejach pokazać im, że to my jesteśmy najlepsi, rozwijaliśmy się cały czas na boisku szkolnym, czy to na treningach, które organizował nasz trener w szkole, który nas przygotowywał do tych turniejów. No i czym byliśmy starsi, tym można powiedzieć graliśmy lepiej i pod koniec były różne, były różne turnieje, raz wygrywaliśmy, raz przegrywaliśmy i wtedy jakoś młody Bukowski poszedł do Nysy, do trampkarzy i wtedy też pojawiła się we mnie taka ambicja, żeby pójść właśnie do takiego klubu i grać w tym klubie, żeby właśnie rywalizować z lepszymi, ale także grać z lepszymi, czy to na jakichś innych turniejach, czy już w końcu zagrać w normalnych, w normalnych warunkach meczowych o jakieś ligowe punkty czy cokolwiek. Ale jeszcze zanim trafiłem do Nysy, mój wujek, prezes drużyny L Z S Castor Jasienica Górna, zaprosił mnie na trening właśnie do tego klubu i namówił mnie do gry w tym klubie, aczkolwiek grałem tam trzy cztery mecze. No i to była, to była jakaś końcówka szóstej klasy. Dowiedziałem się, że w Nysie pojawi się, nie pojawi się, tylko zostanie utworzona klasa sportowa, gdzie wszyscy zawodnicy właśnie z Polonii i ci najlepsi z powiatu będą w tej klasie sportowej. Przy okazji będą rozwijać się w szkole.
a także e, grając właśnie dla Polonii. E, Bo w sumie wszyscy, którzy byli z, z mojej klasy, e, przynajmniej część albo wszyscy, już nie pamiętam dokładnie, e, grała dla Polonii. Wtedy trafiłem do Polonii, trafiłem do gimnazjum w Nysie, do klasy sportowej, gdzie mieliśmy na W F-ach treningi codziennie albo cztery razy w tygodniu i trzy razy w tygodniu mieliśmy treningi w trampkarzach Polonii. E, treningi w trampkarzach nie były zbyt profesjonalne. Jeżeli chodzi o treningi w szkole na W F-ie, no to trener naprawdę robił te treningi profesjonalne i także zbierałem doświadczenia na turniejach szkolnych w gimnazjum, aczkolwiek byłem tylko przez rok w tym gimnazjum, a potem trafiłem do Górnika Zabrze. Ale jeszcze ważny aspekt chciałbym poruszyć, który miał miejsce w podstawówce. Zrodziła się we mnie wtedy miłość do oglądania YouTube'a. Pamiętam, że oglądałem wtedy Rocka i Roya, którzy nagrywa, nagrywali gry, no i można powiedzieć, że dzięki nim złapałem taką miłość do grania na komputerze i można powiedzieć, że po części to granie na komputerze zniszczyło moją, zniszczyło moje marzenia, o czym powiem za chwilę. Może to brzmi strasznie, aczkolwiek tak było. Jak poznacie dalszą część historii, no to oczywiście będziecie mieli obraz tego, jak to wyglądało. No i wtedy zaczęły też się właśnie czasy, kiedy zacząłem dużo czasu spędzać przed komputerem i można powiedzieć, że miksowałem granie w piłkę z graniem na komputerze, aczkolwiek wtedy jeszcze granie w piłkę przeważało, dlatego też w tej pierwszej gimnazjum, kiedy cały czas się rozwijałem właśnie w trampkarzach Polonii Nysa, potem czasami byłem powoływany do rocznika starszego w juniorach Polonii Nysa. Rozwijałem się także na turniejach szkolnych w gimnazjum. Przyszedł taki moment, kiedy trener oznajmił nam, że zagramy sparring z Górnikiem Zabrze, który był wtedy na turnieju w Prudniku. I grałem w tym meczu naprawdę dobrze, ale nie powiedziałem jeszcze jednej rzeczy. W tych czasach, kiedy grałem w trampkarzach Polonii Nysa, kiedy graliśmy tam chyba było dziewięć na dziewięć, potem jedenaście na jedenaście już normalnie. E, grałem jako forstopper, czyli można powiedzieć taka szóstka, aczkolwiek ciągnęło mnie zawsze do gry jeden na jeden, bo tak jak mówiłem we wcześniejszych momentach, uczyłem się gry na ulicy, e, gdzie liczył się tylko dribbling, strzelanie bramek, e, czy to na parkingu. Nie powiedziałem chyba też o parkingu, e, który teraz właśnie widzicie na wideo, tam też ze znajomymi, ale z wioski. E, graliśmy na bramki z ka-, tworzone z kamieni i tam też można powiedzieć, że na ty, z tymi chłopakami uczyłem się driblingu, szkoliłem się. No i właśnie ze względu na to, że grałem na tym forstoperze, a zakochany byłem w driblingu, no to robiłem tego bardzo dużo. Wychodziłem na różne pozycje, czy to napastnik, czy to skrzydło i tak naprawdę nie miałem jasno określonej pozycji, bo czasami e, jak grałem już w Polonii Nysa, e, mieliśmy bardzo słabą ligę i wygrywaliśmy z drużynami czasami po dwadzieścia zero, więc możecie sobie wyobrazić, że ta pozycja forstopera u mnie była tak naprawdę tylko taką umowną pozycją. Ale wracając do tego momentu sparingu z Górnikiem Zabrze, pokazałem się tam naprawdę z dobrej strony, bo tak jak mówiłem, uczyłem się tej gry na ulicy, więc miałem dribbling na wysokim poziomie. No i trener zauważył we mnie potencjał, zaprosił mnie na testy Wraz oczywiście z młodym Bukowskim pojechaliśmy na testy do rocznika młodszego w Górniku Zabrze, który e, miał wtedy też obóz w Prudniku. Był to taki moment, kiedy właśnie rocznik dziewięćdziesiąty ósmy grał na zakończenie swojego obozu z nami sparring i w tym ostatnim sparingu ja zostałem wypatrzony przez tego e, trenera e, z Górnika Zabrze. Było, był to dokładnie trener Andrzej Szydłowski i on mnie zaprosił na testy, ale chciał, żeby sprawdzili mnie e, trenerzy z rocznika młodszego, ponieważ oni w momencie, kiedy wyjeżdżał rocznik starszy, przyjeżdżali tam na obóz. No i mieliśmy takie dwu-, trzydniowe e, testy, gdzie robiliśmy różne jakieś ćwiczenia na drabince koordynacyjnej, sprawdzali nasze podania, sprawdzali nasze przyjęcia i to wszystko było zakończone taką większą gierką. No i w tej gierce też naprawdę dobrze wypadliśmy, na testach dobrze wypadliśmy i zostaliśmy zaproszeni na mecz kontrolny w Zabrzu, który mi tak naprawdę nie poszedł najlepiej. E, cały ten potencjał, który pokazałem w sparingu z Górnikiem Zabrze, cały ten potencjał, który pokazałem na treningu, w ogóle nie ujawnił się w tym meczu kontrolnym, aczkolwiek jakby te wszystkie doświadczenia, to co zobaczył we mnie trener w tym sparingu czy na tych treningach, nie podlegało jakby, nie było jakby łączone z tym meczem kontrolnym. No i ten mecz kontrolny nie miał żadnego znaczenia, zostałem przyjęty do juniorów, czy wtedy jeszcze trampkarzy? Chyba trampkarza albo juniorów Górnika Zabrze. Trafiłem do, e, do gimnazjum na Rokitnicy, nie pamiętam dokładnie numeru e, tego gimnazjum. No i trafiłem do bursy na ulicy Franciszkańskiej. Naprawdę jak wszedłem do tej bursy i z, mieszkałem wtedy z chłopakami dziewięć sześć, dziewięć siedem rocznik, e, czyli dwa lata starszymi, rok starszymi ode mnie, e, no to wszedłem, tam był totalny bałagan, ogólnie cała bursa nie wyglądała idealnie, nie mam pojęcia, jak to teraz wygląda, ale no był tam syf po prostu i moja mama się w tym momencie zapytała mnie, czy ja naprawdę chcę tam zostać. Ja powiedziałem, że chcę tam zostać, że nie po to tyle e, pracowałem, że jakby moim marzeniem było wtedy iść do jakiegoś klubu większego, mimo że wtedy nie miałem świadomości tego, że Górnik Zabrze to jest naprawdę renoma w polskim e, futbolu, bo można powiedzieć, że nie interesowałem się tak jakby futbolem poza tym, który był jakby taki najbardziej medialny. No i rozpoczęła się moja przygoda w Górniku Zabrze. Reprezentowałem Górnika na międzynarodowych turniejach, czy to w trampkarzach, juniorach. Już dokładnie nie pamiętam nazw tych wszystkich jakby lig, w których reprezentowałem Górnika. Jeździliśmy na międzynarodowe turnieje do Francji, do, na Słowację, więc było naprawdę dużo doświadczeń, które powodowały, że się rozwijałem, aczkolwiek też na samym początku w Górniku te treningi nie były zbyt profesjonalne, nie mieliśmy tam jakiejś dużej intensywności, nie pracowaliśmy nad ważnymi aspektami, nikt nigdy nie powiedział mi, że trzeba obserwować przestrzeń, nikt nie nauczył mnie pozycji otwartej, generalnie wszystko, co robiłem e, wtedy, e, To było bazowanie na intuicji, którą wypracowałem właśnie grając na ulicy czy w tych turniejach szkolnych. I jakby to też był wtedy ten etap, który zaważył na tym, że gry komputerowe zniszczyły moje marzenia, bo już w wieku, nie w wieku, tylko w gimnazjum, czy nawet w podstawówce pamiętam, zacząłem grać w Metina, e, zacząłem spędzać bardzo dużo godzin przed komputerem grając w tą grę. Wtedy cały czas też oglądałem Rocka czy Roya, grałem też w jakieś inne gry, ale nie chcę tego poruszać. No i można powiedzieć, że powoli komputer stawał się ważniejszą rzeczą od piłki nożnej i to był ten moment, kiedy zacząłem jakby, nie dość, że nie pracowałem nad, nad najważniejszymi aspektami, bazowałem na talencie, który wypracowałem, bo ja nie wierzę w coś takiego jak talent. Uważam, że talent mają osoby, które zaczynają w młodym wieku bardzo dużo czasu spędzać z piłką i ja miałem tą taką intuicję właśnie wypracowaną, czy to z ulicy, czy z tych turniejów szkolnych, powtarzam się już dziesiąty raz, ale chcę wam, chcę wam pokazać jakby jaki element wpływał na to, że byłem postrzegany jako talent. No i bazowałem na tym talencie, ale nigdy nie wkładałem w to, co robię, ciężkiej pracy. Już nawet w tym gimnazjum w Nysie trener, nasz wychowawca, miał do mnie pretensje, że jestem po prostu leniwy, miałem taką łatkę przyklejoną, że nie starałem się, nigdy nie biegałem na sto procent. No i bazowałem na tym talencie, który miałem, no i ten talent zaprowadził mnie właśnie do Górnika, ale wtedy nie byłem świadomy tego, że te decyzje, które podejmuję w tym danym momencie, spowodują, że w późniejszym czasie będę odstawał, a tak naprawdę kolejne doświadczenia, o których zaraz się dowiecie, spowodowały, że z tego Górnika odszedłem. Mimo wszystko wtedy byłem też zaproszony do reprezentowania Gwiazdy Rudy Śląskiej w Mistrzostwach Polski w futsalu. Pojechałem na te mistrzostwa, zdobyliśmy wicemistrzostwo, zagrałem tam naprawdę dobry turniej, przegraliśmy prawdopodobnie w finale z Wisłą Kraków. Potem nie chcę też poruszać tych wszystkich aspektów, ale w tym czasie cały czas jakby można powiedzieć, że ta gra komputerowa niszczyła mój rozwój, gry komputerowe niszczyły mój rozwój, bo zamiast spędzać jakby dodatkowy czas na pracy nad sobą, nie spędzałem tego czasu do pracy nad sobą, ponieważ, ponieważ nie miałem ani żadnej inspiracji, która mogłaby mi pokazać, że muszę dać od siebie więcej, a nie tylko bazować na, tale- na talencie. I tak ciągnęła się ta moja przygoda w Zabrzu, kiedy to praktycznie gry komputerowe wchodziły na pierwszy plan, a piłka była tylko takim dodatkiem. Pamiętam też czasy, kiedy nie wstawałem na poranne treningi, ale to już było w liceum, co powiem o tym zaraz. Aczkolwiek jeszcze w gimnazjum chyba trafił do nas Kamil Zieleźnik, czyli trener, który naprawdę wniósł bardzo dużo do tego mojego warsztatu piłkarskiego. On mi pokazał elementy związane z pozycją otwartą, aczkolwiek wtedy nie byłem tego świadomy. Nie powiedział mi ani słowa o obserwacji, albo powiedział mi, a ja wtedy byłem tak zamroczony, że nie chciałem tego słyszeć, nie wierzyłem w to, że takie detale mają wpływ na to, że mogę lepiej grać i go po prostu nie słuchałem.
Czyli można powiedzieć, że przez brak świadomości po prostu nie chłonąłem tych informacji, które on mi próbował przekazać, aczkolwiek dalej byłem przez niego postrzegany jako talent, bo miałem naprawdę bardzo dobre jeden na jeden, jeżeli chodzi e, o tą intuicję wyniesioną z podwórka. E, no i też zostałem jakby przetransportowany na pozycję skrzydłowego ze względu właśnie na to moje jeden na jeden. No i u niego grałem pierwsze skrzypce. To był taki trener, który e, jakby widział we mnie ogromny potencjał, e, bardzo zawsze mnie, można powiedzieć, chwalił, może przez to też nie czułem potrzeby tego, żeby dalej się doskon- doskonalić i może miałem takie przebłyski, kiedy ciężej pracowałem, ale naprawdę tej ciężkiej pracy w młodzieńczym wieku e, było bardzo mało. I jeszcze Wam zapomniałem powiedzieć o moim meczu debiutowym w Górniku Zabrze, kiedy to graliśmy ze Stadionem Śląskim Chorzów na sztucznym obok tego Stadionu Śląskiego, który już teraz pewnie jest ładnie wyremontowany. Wtedy on był w fazie budowy i graliśmy z tym Stadionem Śląskim Chorzów w lidze. Oczywiście zacząłem na ławce, jak to każdy nowy zawodnik, który przychodzi do klubu. Pamiętam, że wtedy w tym momencie poszliśmy się rozgrze- rozgrzewać z chłopakami na takie boczne boisko, bo była już jakoś sześćdziesiąta czy siedemdziesiąta minuta, było jeden jeden. E, poszliśmy się rozgrzewać i zacząłem im pokazywać jakieś triki. Oni byli zaskoczeni, że ja takie triki potrafię, e, ponieważ nie potrafiłem tego pokazać na tym meczu kontrolnym, e, w którym grałem po prostu piach i, i wydaje mi się, że to był taki pierwszy przejaw tego, że nie poradzę sobie radzić ze stresem, kiedy przychodzi jakiś mecz o stawkę, a był to ważny mecz, bo on miał niby decydować o tym, czy ja dostanę się do tego Górnika, czy się nie dostanę. Oczywiście nie miałem wtedy świadomości, że wszystko będzie brane pod uwagę, a nie tylko ten mecz kontrolny. No i chłopaki byli zdziwieni, że potrafię w ogóle takie triki robić. I można powiedzieć, nie wiem, może to też po części zbudowało wtedy moją pewność siebie, że ja jednak potrafię. No i wszedłem na boisko. Pamiętam, że leciała taka piłka po jakimś rykoszecie. Chyba nasz zawodnik strzelał, był rykoszet i leciała taka półgórna piłka, uderzyłem z woleja. No mnóstwo radości wtedy było, wygraliśmy dwa jeden z tym Stadionem Śląskim Chorzów, wszedłem, dałem zwycięstwo swojej drużynie w debiucie i wtedy właśnie byłem postrzegany przez tego trenera jako duży talent, on widział we mnie potencjał, ale tak jak mówiłem to wcześniej, no nie pracowałem nad, to, nad tym, żeby ten potencjał rozwijać, bo już wtedy właśnie gry komputerowe niszczyły mój czas, niszczyły mój czas, można powiedzieć, który mogłem poświęcić na rozwijanie siebie. I nie mogę też jakby krok po kroku Wam opowiedzieć każdego aspektu, no bo analizując swoją historię nie jestem w stanie tego wszystkiego sobie przypomnieć, ale wiem, że w pewnym momencie odszedł od nas trener Kamil Zieleźnik, od którego nauczyłem się naprawdę bardzo dużo. On też we mnie widział duży potencjał, przyszedł do nas później trener, któremu niekoniecznie podpasowałem, ale on był u nas bardzo krótko, aczkolwiek wydaje mi się, że ten moment w moim życiu też spowodował, że zacząłem, zacząłem zabijać w sobie taką wiarę w siebie, że ja naprawdę potrafię grać, ponieważ ten trener na mnie nie stawiał, wchodziłem na jakieś kilka minut, nie potrafiłem kompletnie pokazać tam swojego e, potencjału. I następnie przyszedł do nas trener Kapciński, który e, nie zobaczył we mnie ani talentu, ani ciężkiej pracy i tak naprawdę można powiedzieć, że automatycznie mnie Skreślił, jak to się mówiło wtedy, uwziął się na mnie. Aha, i jeszcze to były wtedy takie czasy, kiedy jeździliśmy właśnie na te turnieje szkolne i robiliśmy sobie jakieś tam zdjęcia w trasie i e, na swoim Facebooku czy na, na Facebooku mojego znajomego umieściliśmy takie zdjęcie, w którym totalnie miałem, miałem koszulkę na ramionczkach i było widać, że moja ręka jest bardzo chuda. Jeden z moich znajomych, którym, z którym grałem kiedyś właśnie w L Z S-ie Wierzbno, napisał mi: młody, przypakowałbyś trochę, bo wyglądasz jak jakieś tam chucherko czy cokolwiek. I wtedy to zdanie, e, można powiedzieć, zapamiętałem, zapadło mi w mojej podświadomości i potem w momencie, kiedy jakoś był moment, kiedy właśnie trener Zieleźnik odchodził, a trener Kapciński przychodził do nas, zacząłem bardzo dużo poświęcać czasu na pracę nad górnymi partiami ciała i to był kolejny moment, który, można powiedzieć, zniszczył mój talent, ponieważ zrobiłem się totalnym klockiem, straciłem maksymalnie na dynamice i nie potrafiłem nawet treningiem udowodnić tego, że ja zasługuję na przykład na, na, na miejsce w pierwszym składzie u trenera Kapcińskiego. Nie dość, że nie widział on we mnie talentu, nie dość, że według niego byłem totalnym leniem, mimo że tą łatkę miałem praktycznie przez całą swoją przygodę z piłką, że bazuję tylko na talencie. E, nie potrafiłem jakby udowodnić też, że to jeden na jeden, które było moim, moim mocnym e, punktem, e, jest tak naprawdę we mnie dobre i że on powinien uwierzyć w moje umiejętności i dać mi szansę i tak naprawdę niszczyłem swoje szanse na to, żeby właśnie grać, a przez to nie rozwijałem się, aczkolwiek miałem takie momenty, że grałem w pierwszym składzie i grałem dobre mecze, przez to wiadomo, że trener Kapciński nie był też taki, że jakby nie dawał mi w ogóle grać, aczkolwiek cały czas mu gdzieś tam w głowie pewnie zostawało to, że jestem leniem i niekoniecznie, i niekoniecznie mam umiejętności wyższe od tego zawodnika, który akurat grał wtedy na moim miejscu. Wtedy też zaczęły się takie lata buntownicze, kiedy można powiedzieć wchodziłem w nieciekawe towarzystwo, albo towarzystwo spowodowało, że zacząłem robić nieciekawe rzeczy, bo zaczynały się pierwsze styczności z alkoholem czy z jakimiś używkami. Wiadomo, że w momencie, kiedy mieszkasz w internacie, nie masz wokół siebie ludzi, którzy potrafią cię nakierować i powiedzieć ci, że to jest złe, powinieneś iść w ogóle całkowicie w innym kierunku. Jako że nie miałem inspiracji ani autorytetu, no to poszedłem jakby w kierunku tego, do czego namawiali mnie znajomi. I to jest taka przestroga dla Was, żebyście otaczali się wartościowymi ludźmi, żebyście jednak teraz, oglądając ten film, pomyśleli sobie, czy nie jesteście na takim etapie, kiedy właśnie wasi znajomi nie namawiają Was do takich rzeczy, które, które po prostu zniszczą wasz rozwój, które zniszczą waszą szansę na to, żeby osiągnąć coś wielkiego. W futbolu musicie tak na to patrzeć, bo tak naprawdę, tak jak mówiłem na samym początku tego filmu, każda wasza decyzja podjęta teraz, codziennie, od dzisiaj, e, przez całe wasze życie po prostu wpłynie na to, co osiągniecie. I zaczął się to dla mnie bardzo ciężki czas, bo był to właśnie moment, kiedy bardzo przybrałem na wadze, stałem się klockiem, który niekoniecznie był dynamiczny. Zostało mi tam jeszcze parę elementów z tego jeden na jeden, jakieś tam e, właśnie miałem przebłyski, ale, ale zacząłem też robić nieciekawe rzeczy dla swojego rozwoju, ale też nie chcę się rozwodzić nad tym momentem, ponieważ wyciągnąłem dla Was z tego momentu najważniejszy wniosek. No i w końcu pojechaliśmy na Mistrzostwa Polski, pojechaliśmy na Mistrzostwa Polski do Zielonej Góry.
Podczas montażu pomyślałem, że fajnie będzie podzielić tą historię na dwie części i po każdej części zrobić dodatkowy film z sesją Q and A, gdzie będziecie mogli zadać swoje pytania odnośnie jakichś sytuacji, których nie zrozumieliście, odnośnie wniosków, które chcielibyście, żebym bardziej poruszył i bardziej Wam zobrazował, abyście jeszcze lepiej zrozumieli tą moją historię. Wiadomo, że jakby przypominając sobie te wszystkie aspekty, mogłem kilka rzeczy pominąć, także jeżeli masz swoje pytanie do pierwszej części historii, to zadaj je w komentarzu i kolejny film prawdopodobnie będzie vlogiem z meczu z Polonią Bytom, ale już następny to będą właśnie odpowiedzi na te wszystkie pytania, które zadacie pod tym właśnie odcinkiem. I tak jeszcze w roli zakończenia idealnie mogliście zobaczyć, że każda decyzja wpływała na jakieś zdarzenie w moim życiu, bo to, że znalazłem się w Górniku, było, w Górniku było spowodowane właśnie tym, że od małego zakochałem się w tym pięknym sporcie, spędzałem bardzo dużo czasu z piłką na ulicy, na boisku obok mojego domu, czy zbierałem doświadczenia w rywalizacji na turniejach szkolnych, czy później już w klubach sportowych. To wszystko powodowało, że mój potencjał się rozwijał. Następnie moje lenistwo spowodowało, że albo stałem w miejscu, albo cofałem się. Pewnie też wtedy, znaczy nie pewnie, tylko na pewno w momencie, kiedy jesteś leniwy i trener próbuje ci zwracać uwagę, żebyś pracował, no to jesteś, przynajmniej ja byłem taką osobą buntowniczą, nie brałem nigdy tego do siebie i nigdy nie miałem jakichś dobrych relacji właśnie przez to z trenerem. To później powodowało, że na przykład on mnie nie wystawiał, ja traciłem na pewności siebie i tak naprawdę to idealnie pokazuje, że trafiłem do niewłaściwego miejsca mentalnego, trafiłem też do niewłaściwego miejsca pod tytułem bursa, bo w momencie, kiedy nie jesteś samoświadomy i trafiasz do takiego miejsca, nie masz żadnego autorytetu, inspiracji, to zaczynasz podejmować złe decyzje. Nie miał mi kto powiedzieć, że to, co robię, jest złe, nie miał mnie kto nakierować i powiedzieć mi, że muszę ciężko pracować, bo inaczej kiedyś to się odbije na, te, na tym, co osiągnę w przyszłości. No i później ta decyzja o tym, żeby pracować nad górą ciała, ze względu na to, że zabolał mnie komentarz jednego z moich znajomych, że, jest, że wyglądam jak chucherko. Wtedy też sam popatrzyłem na siebie i chciałem się rozwijać, żeby tak nie wyglądać. Przez to zrodziła się też miłość do street workoutu, później do sztuk walki, bo chciałem wszystkim udowodnić, że jestem mocny. Tak samo gry komputerowe niszczyły mój czas, który mogłem poświęcić na rozwój i to wszystko powodowało, że mój potencjał zamiast się rozwijać, iść do góry, to spadał w dół albo stał w ogóle całkowicie w miejscu. No i ta pierwsza część, jak widzieliście, była do momentu, kiedy pojechałem z Górnikiem Zabrze na Mistrzostwa Polski. No i w drugiej części, po sesji Q and A z części pierwszej, dowiecie się, dlaczego zostałem wyrzucony z tych Mistrzostw Polski, o co poszła kłótnia z trenerem i co mnie później zainspirowało do tego, żeby założyć kanał na YouTubie, co mnie zainspirowało do tego, aby rozwijać swój potencjał i spróbować jeszcze coś w tej piłce osiągnąć, zaczynając tak naprawdę ciężko pracować dopiero w wieku dwudziestu lat. Także dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić swoje, swój komentarz, swoje pytanie w komentarzu odnośnie tej całej części pierwszej. E, postaram się odpowiedzieć na te najciekawsze i widzimy się w kolejnym odcinku z vlogu e, z meczu przeciwko e, Polonii Bytom. Pozdrówki dla Was i trzymajcie się. Wyciągnijcie odpowiednie wnioski z tej historii.